Cześć wszystkim, Papa's Wingeria dwójeczka, dzień 17 dzisiaj. Bez dłuższego gadania, bo wiem, że nic nie kupię. Nic, znaczy mogę dekorację jedynie zmienić. Ale że nic nie kupię, no to po prostu zaczynamy dzień bez żadnego gadania dłuższego. Przyszła Maggie, dostaliśmy teriyaki sos. Okej, 4 te długie. Najlepiej włożyć je do mięsa. Miejsca, gdzie jest przyspieszacz. Zrobię w tym dniu taki myk, że po prostu zrobię jakby dwa zestawy, znaczy zestaw 12-mięsny. A tego nie robiłem 12, bo no, jak na razie to dwie albo trzy osoby zamawiają te mięsa z tych, co są obecne. I to jeszcze każda osoba inny sos. Nie ma potrzeby tak robić. 12 tych mięs 12, bo nie wykorzystam tych 8, które jeszcze zostaną. O, i tutaj ma być w ten sposób. No ja bym na to wpadł w inny sposób, ale skoro mi tutaj podpowiadają, to ja skorzystam oczywiście z tej podpowiedzi, nie? Przy poprzednim dniu, jak mieliśmy nowe zamówienie, to nam nie podpowiedzieli, jak to zrobić, a tutaj nam podpowiadają, nie? Raz podpowiedzą, raz nie podpowiedzą, no. Może się okaże, że teraz właśnie skuter zamówi żółte? Nie, nuggetsy zamawia. Nuggetsy zamawia, a nuggetsów też nie zamawia wiele osób, czyli nie trzeba tutaj robić. No dobra, zróbmy trzy. Zróbmy trzy. Wydajmy tą jedynkę. Zaraz zrobimy dwójkę. Perfekt. Możliwe, że dzisiaj się uda zaliczyć perfekt. No to akurat jest aktualne. Nie mamy jeszcze zrobionego osiągnięcia za perfekty, więc może się dzisiaj uda. Ok, sosik. Marcheweczki. Ok, 12 tych, a ja potrzebuję połowę.
Ok, czosnkowy jest, to możemy wydać. Kolejny perfekt. Będziemy zaglądać do osiągnięć tutaj. Tylko ufam, że jeszcze niewiele zostało tych perfektów do zrobienia. A dzisiaj ładnie nam idzie, to perfekt możemy zrobić. Ok, 3. Great i great. No tak. To jest zamówienie z kutry i ono się układa w ten sposób. Jak ułożyłem źle, to już było to widać, więc nie było innej opcji, jak tylko to poprawić. Na pewno by inaczej się nie zdarzyło, tylko bym to faktycznie poprawił, nie? Ok, tutaj nie ma sosów, więc wydajemy. Wydaję najszybciej jak się da, żeby te perfekty faktycznie zdobywać. I to czekanie, żeby ładnie wychodziło i może się uda jakby 100% cały dzień. No. Niestety, ale dla czeka już nie mam w zestawie tego mięsa. Ok, 8. Tutaj dla Hanka jest. Jest jeszcze szansa, że ktoś z Closer zamówi te 6 mięs, które nam zostało. Albo nikt tego nie zamówi i mi się tu zmarnuje. Dobra, zobaczymy. Czy będzie perfekt? Jest perfekt. I to był 30 perfekt. Ok, to się jeszcze robi. Queen. Chciałeś na pewno inne mięso. No. Właśnie nie mogę przyspieszyć, bo nie mam obok przyspieszacza tego. Te mięsa. Te mięsa są tam, gdzie przyspieszacza akurat nie ma. Ok, czyli to i to. Tutaj ten sosik. Good i BBQ. Sosik. Właśnie, bo tu jest ten... To są jakby dwie ósemki, nie?
Ok, to w ten sposób i teraz tutaj jedno, tutaj drugie, potem tutaj jedno i tam drugie. Po przeciwnej stronie. Ale nie to, tylko marchewka. Ok, no i czak. Będzie perfekt? Oczywiście, że będzie perfekt. Czyli jest szansa, że dzień 17 skończy się perfekcyjnie. I to jest duża szansa, bo wystarczy tutaj oblać sosem 3 i nie zrobić plamy przez jakieś niepotrzebne good albo... Czyli za good to jeszcze dadzą 100%, ale nie dadzą 100% za jakieś czerwone napisy, czyli czerwone napisy w czerwonych chmurkach. No za to to już perfekta nie dadzą. Ok, 3 te. Teraz pytanie, czy uda się to perfekt. I wtedy będzie perfekcyjny dzień. Dokładnie perfekcyjny dzień, 17. 5 dolców, 100 punktów. No i perfekt. Cały dzień na stówce. No takich dni nie będzie za dużo, ale w Wingerii jest to wykonalne. 797 punktów. Freezy put. Czyli trzeba wyrzucić to w tamtą stronę, ale ładnie się odbiło. Teraz wystarczy tutaj trafić. No jakbym jeszcze trafił do dołka, to by był wielki sukces. Trafiamy do dołka za trzecim rzutem, przez co trafiamy birdie. Ok. I z tego dnia to było tyle. Do zobaczenia przy następnych. Wtorek rozegrany. Cześć!